Siemanko, tu Piotrek. Nie wiem, czy widać, że pociąg jedzie, ale słychać. I zobaczcie, każdy by chciał osiągnąć jakiś niebiański stan manifestacji albo niebiański stan poczucia swojej świadomości. Ludzie stosują różne techniki, żeby wsiąść do tego pociągu wszechmocy i pociągu niekończącego się czasu miłości, odczuwania czasu w sposób niewymiarowy i zupełnie inny. Ale tak naprawdę, żeby wsiąść do tego pociągu, to potrzeba powiedzieć, że oddaję swoje życie Jezusowi. No i fajnie by było jeszcze mieć Pismo Święte. Ludzie walą drzwiami, walą oknami. Demoniczne demony próbują wsiąść do tego pociągu na różne sposoby i co chwilę wymyślają różne inne sposoby, żeby tylko próbować nas zaskoczyć i zaskoczyć Boga, ale tak nie da rady. Dlatego w imieniu Jezusa modlę się za was wszystkich.